Zaświadczenie o niezaleganiu z ZUS. Zaświadczenie o niezaleganiu w składkach ZUS możesz pobrać bezpośrednio na koncie PUE ZUS. W tym celu logujemy się na konto w ZUS jedną z wybranych metod. Wybieramy konto płatnika. W górnym menu wybieramy sekcję Płatnik. W lewej kolumnie wybieramy pozycję Salda bieżące. W tym miejscu zobaczysz listę poszczególnych sald w podziale na rodzaje składek. Saldo MA oznacza nadpłatę. Saldo WE winien oznacza zaległość. Skróty składek. FUS – ubezpieczenie społeczne. FUZ – ubezpieczenie zdrowotne. FP – Fundusz Pracy. FS – Fundusz Solidarnościowy. FGŚP – Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. W dole strony wybieramy polecenie Złóż wniosek RWN. Otwiera się formularz elektroniczny. Uzupełniamy pola dodatkowe, w tym liczbę potrzebnych egzemplarzy. Zapisujemy w górze strony, a następnie zamykamy widok. W kolejnym oknie wybieramy polecenie Wyślij. Teraz możemy wskazać, w jaki sposób chcemy otrzymać zaświadczenie: elektronicznie, w formie listu tradycyjnego lub odbiór osobisty w oddziale ZUS. Po zatwierdzeniu pozostaje wybór formy, w jakiej chcemy podpisać nasz wniosek. Po podpisaniu dokument wysyłamy. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon.pl. Dziękuję za uwagę.